No i nie byłam pewna, czy pobiegnę, bo mój brat ugryzł mnie w nogę. Nie powstrzymało mnie to. Zdecydowałam, że wystartuję. I to ja wygram.
Na pewno nie wygra. Miałam być obrana jednogłośnie na przerażającą szkoły. Myślę, że mała kampania plotkarska zapewni mi wszystkie głosy. Clawdeen, tak zawsze cudowna, z powodu krwiożerczych pcheł nie wystartuje w wyborach. Zachowaj swój głos. Nikt nie wie, że to moja sprawka. Aha! Nikomu o tym nie mów. I wiem, komu to wysłać, by się rozeszło. Wyślij!
O rany, ale wieści! Muszę wszystkim powiedzieć. Stój, nie możesz, nie powinnam, chcę, a nie mogę. Wyślę Franki, ona nie jest nikim. Ale słodki. Ślij.
To nie ma sensu. Wyślij do wszystkich. No dobra, spięcie. Wybacz, chodzę i piszę. <laughs> Ślij wszystkim.
Dzięki najlepszej kampanii telefonicznej w dziejach Straszyceum, nową, przerażającą szkoły zostaje Clawdeen Wolf!
Co? Jak to możliwe?
Wszyscy na nią głosowali. Nie dostałaś? Clawdeen, tak zawsze cudowna, zorganizuje szkolną imprezę, wstęp za głos.
Rany! Dasz wiarę, Cleo? Nawet nie startowałam!